Dla lepszego i głębszego zrozumienia naszej sztuki chcemy wyjaśnić kilka trudnych pojęć, a mianowicie to jest cegła. Następnie to jest Józef Buzzetti, ksiądz Bosko, święty Augustyn i bandaż. Zapraszamy.
Widziałem siebie, ale co była laska, nie taka, że...
Józiu, dobrze cię widzieć.
Czego on znowu ode mnie chce?
Chcesz zostać świętym?
No jasne.
I tak wiem, że masz mnie w dupie. Ale nie mam dla ciebie ofertę last minute.
Zostańmy razem.
Zostańmy razem! Zostańmy razem!
O.
Zamieszkasz ze mną?
Ale... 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 O co chodzi?
Fryzjer?
Nie.
Tynkarz?
Nie.
Grabarz?
Nie?
Może murarz?
<laughs> Skąd ksiądz wiedział?
A widziałem po oczach.
Widzę czarne oczy, widzę czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie.
Potrzebuję robotnika do oratorium.
Ale co ja miałbym niby tam robić?
Uczyłbyś się włoskiego i łaciny.
A da się tak?
Nie ma to tamto, ale musisz założyć koszulę z koloratką.
My czterej pancerni zostaniemy wierni Panu Bogu też.
Widzę, że dobrze ci idzie. Dlatego zostaniesz stróżem.
Aniołem?
Nie, nocnym.
To jest broń jak coś, nie?
Wstajemy, wstajemy, pobudka! Co? Nie masz palca? Zaniedbujesz naukę?
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Brak palca to nie jest jeszcze koniec świata. Możesz zostać koadiutorem. Zobacz, co ten ksiądz dzisiaj zrobił, przez niego nie masz palca. Wracaj do domu, zostań z nami. Co? Zastanowiłeś się? Chcesz zostać koadiutorem? No bo wiesz, razem nie będziemy w niebie. Why? Because ja będę wśród moich salezjanów. Ja chcę, ja chcę zostać koadiutorem.
Do nieba, do nieba, do nieba bram. La, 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 la.
Morał tego jest taki. Nie wolno patrzeć na przeszkadzające nam przeszkody, tylko iść za celem i dążyć za naszymi marzeniami.
Brawa, brawa, bardzo.